Cześć wszystkim, tu Ignacy z Japonii. W maju pojechałem do Biei, gdzie nagrałem w lutym vlog z wodospadem z niebieską wodą. Tym razem tam też pojedziemy, ale przede wszystkim pokażę wam niebieski staw. Zimą jest zamarznięty i zasypany śniegiem, ale przed zimą i po zimie możemy go zobaczyć jeszcze ze śniegiem, ale nie zamarznięty. Pojedziemy tam, póki jest śnieg. Aoi Ike, czyli niebieski staw. Jest to jedno z najpopularniejszych miejsc na Hokkaido. Niebieski kolor powodują koloidy, które są wynikiem mieszania wody z rzeki i wody zawierającej aluminium, która wypływa z okolicznego terenu z gorącymi źródłami. Światło słońca też jest ważnym czynnikiem i dlatego odcień niebieskiego się zmienia zależnie od warunków naturalnych. Tego dnia był taki chłodny odcień.
ちょっとだけ見てみてみて。
Mówi się, że ten staw wygląda najpiękniej na początku zimy, kiedy jeszcze staw nie zamarzł, ale spadł śnieg. Znalazłem zdjęcie, które można wykorzystać do materiału. Naprawdę pięknie. A to jest Shirahige no Taki. To miejsce pojawiło się na vlogu z lutego, ale tak mi się spodobał, że chciałem jeszcze raz go odwiedzić. Tym razem było zdecydowanie mniej śniegu, bo maj, ale nadal jest piękny.
Teraz mamy japońską majówkę Golden Week, czyli Złoty Tydzień, ale tutaj w tych okolicach śnieg jest normalny. Właśnie tam mówili w restauracji, że wczoraj spadł dwadzieścia centymetrów, a dzisiaj dziesięć. Według prognozy pogody miało się rozchmurzyć po południu, więc w międzyczasie podskoczyliśmy do Furano. Teraz czekamy, aż się rozpogodzi, żebyśmy wrócili nad niebieski staw i przedstawię, za mną jest Furano i to jest obok Biei. Furano jest znany w całej Japonii, bo tutaj nagrano bardzo znany serial japoński Kita no Kuni kara, czyli z północnej krainy. To jest stary serial, ale prawie wszyscy Japończycy kojarzą. Furano, Biei, ta okolica jest dosłownie w środku wyspy Hokkaido. I to jest naprawdę daleko od mojego domu, ale dzisiaj tak przyjechaliśmy i zajęło nam cztery i pół godziny. A teraz wracamy nad niebieski staw. Było trochę lepiej. Nie ma za dużo okazji, żeby jeździć tak daleko od domu, więc trzeba wykorzystać okazję. Potem się okazało, że odwiedziłem te okolice aż cztery razy w ciągu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, ale takich widoków nigdy nie za dużo. To jest już koniec serii vlogów z zimy dwa tysiące dwudziesty dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Następna zimowa seria będzie z kolejnej zimy, którą mamy aktualnie, czyli dwa tysiące dwudziesty pierwszy dwa tysiące dwudziesty drugi.
肩を畳み空を見上げてみると光の雨が僕に降り注いでいる。頭を覆ってた。